Cześć, witają Was majsterki w dwuosobowym składzie, czyli Alicja Pamiętacie, jak byliście dzieciakami i własnoręcznie rysowaliście laurki albo wykonywaliście prezenty dla dziadków?
i Barbara. Dzisiaj powrócimy do tej tradycji i pokażemy Wam, jak wywołać uśmiech na twarzy babci i dziadka.
Za pomocą wykonanej metodą zrób to sam ramki
na zdjęcia.
Do przygotowania ramki będziemy potrzebowały dwóch kantówek o szerokości 5 cm i długości około 1,5 metra.
Ponadto do przycięcia naszej kantówki przyda nam się skrzynka uciosowa.
Niezbędny będzie młotek, piła,
ścisk stolarski narożnikowy
i takie zwykłe ściski.
Do połączenia przydadzą nam się kołki i klej do drewna. Niezbędna będzie też wiertarka.
Przygotujcie sobie również miarkę i ołówek.
Ozdabiać naszą ramkę będziemy za pomocą wosku.
Przydadzą się również spinacze Sznurek przyczepimy za pomocą takera.
i sznurek. Zaczynamy od wymierzenia odpowiednich odcinków na naszej kantówce, które będą stanowiły naszą ramę. 40 na 50 cm.
40-50 cm wystarczy.
No, Tak,
Tak, to będzie bardzo fajny wymiar. Nie za duża, nie za mała.
Skrzynka uciosowa jest nam potrzebna do tego, żeby przeciąć naszą kantówkę pod kątem 45 stopni. Tutaj mamy specjalnie już zaznaczone takie miejsca, dzięki którym będzie to naprawdę proste.
Dzięki temu, że przymocowałyśmy nasz przyrząd ściskami, będzie on stabilnie trzymał się stołu. Także cięcie będzie profesjonalne i precyzyjne. To niestety dopiero pierwsze cięcie.
Początek.
Początek. Na razie mamy tylko jeden idealny kąt. W ten sam sposób docinamy pozostałe elementy naszej ramki. Także trochę roboty będzie.
Cięcie mamy już za sobą, a teraz musimy przejść do wymierzania, gdzie dokładnie mamy umiejscowić nasze kołki, tak aby połączyć ramkę.
Do tego będzie potrzebny ścisk stolarski, ten narożny. Możemy jeszcze docisnąć, bo jest taka też szczelina delikatna.
Musimy się wywiercić tutaj, dokładnie w to miejsce, tak aby kołek przeszedł przez jedną i przez drugą kantówkę.
Podczas majsterkowania pamiętajcie o podstawowych zasadach BHP. Tam jest filmik. Czas na klejenie ramki. Używamy zwykłego kleju wikolowego.
I dokładnie smarujemy na krawędziach łączenia. Sprawdzimy, czy jest równo, czy nam wejdzie kołek. Wszedł.
Super. Ale zanim umieścimy go w środku, warto posmarować go klejem.
Dobijemy go. Teraz musimy odciąć ten wystający fragment. W ten sam sposób mocujemy trzy pozostałe kołki.
Ramkę pozostawiamy na co najmniej 24 godziny, żeby klej wysechł.
Przechodzimy teraz do tej przyjemniejszej części pracy. Trzeba najpierw ją przetrzeć delikatnie papierem ściernym,
a potem przejdziemy do woskowania. Wosk nakładamy za pomocą takiej bawełnianej szmatki.
bawełnianej szmatki. Teraz przymocowujemy sznurek do ramki za pomocą takera.
A więc nasza ramka już gotowa, sznurki wiszą.
W naszym wypadku będzie ona stała oparta o komodę.
Ale jeżeli chcecie zrobić taką wersję do powieszenia na ścianie, to oczywiście wystarczy z tyłu przykręcić metalową zawieszkę i będzie gotowe.
Ale brakuje czegoś jeszcze na niej.
No przede wszystkim zdjęć.
Wszystkim zdjęć.
<laughs> Tym razem ja przygotowałam swoje zdjęcia rodzinne.
Tak. Dawaj, dawaj.
Zdjęcia oczywiście przyczepiamy za pomocą spinaczy.
Za pomocą.
Możecie te spinacze pomalować, jeśli chcecie, żeby była wersja kolorowa, możecie je zostawić w takiej wersji sauté. A i najfajniejsze jest to, że jak wam się znudzą te zdjęcia,
To szybko, błyskawicznie możecie wymienić je na nowe.
jeśli macie jakieś inne fajne pomysły na prezenty, nie tylko dla babci i dziadka, to piszcie do nas o tym w komentarzach.
Wszystkie przydatne linki przygotowałyśmy dla Was w opisie filmu.
A my widzimy się, mamy nadzieję, w kolejnym odcinku.
I koniecznie dajcie nam suba.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!